Cześć, witajcie typerki i typerzy, witajcie na kanale Adam Kotleszka Typy. Jak zwykle zbieramy się tutaj po to, żeby porozmawiać sobie o tym, co można obstawiać z lig egzotycznych w najbliższą niedzielę, więc zapraszam do oglądania. Na samym początku muszę pochwalić się, a właściwie też, no, też trochę i Was, bo pewnie skorzystaliście z tych typów, że kolejny kupon okazał się zielony, ten sprzed tygodnia, kiedy zabierałem Was do Szwajcarii, do Norwegii i bodaj na Łotwę, tak, na Łotwę wszystko weszło, więc miejmy nadzieję, że będziemy kontynuować tę passę. Ostatnio ona naprawdę bardzo, bardzo udana. No, pewnie kiedyś w końcu zostanie przerwana, natomiast walczymy o to, żeby to stało się po prostu jak najpóźniej. Przechodzimy do meritum. Słuchajcie, dzisiaj lądujemy na Litwie oraz w Australii. Zaczynamy sobie od tego, co bliżej, a więc od Ligi Litewskiej. W niedzielę dwa najlepsze zespoły, a więc Suduva Mariampol oraz Żalgiris Wilno będą grały swoje mecze. Wydaje mi się, że oba zespoły powinny te mecze wygrać. Natomiast to nie jest specjalnie odkrywcze. Suduva no, nie ma wyjścia, musi po prostu wygrać. Żalgiris zresztą też, natomiast Żalgiris będzie miał pewnie trochę cięższe zadanie. Żalgiris gra z trzecią drużyną, też z Żalgirisem, ale z Kowna. Z kolei ekipa Suduwy gra z ekipą z Poniewieża, więc z przedostatnią drużyną w ligowej tabeli. Kurs na to, że Suduva wygra, jest dosyć niski, dlatego spróbujemy go sobie podbić tym, że padnie w tym meczu trochę bramek. Ja obstawiam, że przynajmniej trzy, a więc wybieram kurs plus dwa i pół. Z kolei w meczu Żalgirisu Wilno obstawiam, że Żalgiris wygra. Kurs na to, że gospodarze zwyciężą, waha się między jeden pięć, jeden sześć w tym momencie. Wydaje mi się, że to jest całkiem przyzwoity kurs, jak na to, że, że Żalgiris, który musi wygrać, zwycięży w tym spotkaniu, a w, w meczu Suduwy będziemy mieli te przynajmniej trzy gole. Drugi mecz to Liga Australijska, moja ulubiona, więc obok M L S oczywiście Liga. Newcastle Jets gra z Western United. Goście mają jeszcze realne szanse na play-offy, tyle że muszą wygrywać swoje mecze, natomiast patrząc na ich skuteczność w ostatnich tygodniach, no tutaj naprawdę nie bałbym się o to, że wygrają. Chociaż Newcastle po wznowieniu rozgrywek też radzi sobie naprawdę dobrze. Natomiast w tym meczu obstawiałbym, że padnie tutaj trochę bramek. Obstawiam plus dwa i pół, natomiast więksi ryzykanci mogą się pobawić, może nawet i w plus trzy i pół. Ja wolę jednak troszeczkę bezpieczniejszą opcję w tym wypadku. Western United w ostatnich meczach rozbija rywala, strzelał już w meczu sześć bramek, pięć bramek. Generalnie, jeżeli chodzi o to ostatnie spotkania, policzyłem sobie, że Western United zdobyli trzynaście goli w trzech ostatnich spotkaniach. Tracili przy tym tylko cztery gole. Jak widać, więc bardzo rozrywkowy futbol, jak to w Australii zresztą, więc myślę, że w tym meczu też możemy zobaczyć kilka bramek, tym bardziej, że gospodarze nie będą kalkulować, też nie mają już nic do stracenia, więc nie powinni się murować. To są moje trzy typy na niedzielę.
Teraz oferta dla nowych graczy Betclic. Jeżeli zarejestrujecie swoje konto z tego linka, który jest w opisie tego filmu, dodacie kod A K pięćdziesiąt, A K sto pięćdziesiąt, przepraszam, bo to jest nowy kod, jaki dla Was wygenerował Betclic, to będziecie mieli dwieście procent Waszego depozytu. E, to jest ta pierwsza korzyść. A jeżeli zarejestrujecie się przez ten link, podacie ten kod A K pięćdziesiąt do niedzieli, a więc do końca weekendu, do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, dostaniecie jeszcze dodatkowo bonusik w postaci dwudziestu złotych bez depozytu na Wasze konto. Będzie można więc je wykorzystać, będzie można więc, e, zagrać od razu za te, e, dwie dyszki, więc rejestrujcie się, dawajcie znać, czy przed tygodniem skorzystaliście z moich, e, rad, opinii na temat, e, tych ostatnich meczów, czy wykorzystacie je także w te, w tę niedzielę, może dodacie coś od siebie, może jakiś mecz pominiecie. Bardzo chętnie poczytam Wasze komentarze. Trzymajcie się, trzymam kciuki oczywiście za to, żeby kupon był zielony. Do zobaczenia za tydzień.